Po wygranej pięć do zera z Notecianką Pakość liczono w Swarzędzu na potwierdzenie dobrej formy w meczu z Fogo Luboń w drugiej kolejce trzeciej ligi. W Luboniu spore zmiany kadrowe w klubie, który z kłopotami utrzymał się w rozgrywkach trzeciej ligi w ubiegłym sezonie. W meczu ze względów rodzinnych nie mógł zagrać Mateusz Sobkowiak z Unii. Mecz rozpoczął się jednak od znakomitej sytuacji kapitana Fogo, Jonasza Jerzewskiego, który w drugiej minucie próbował pokonać Andrzeja Budnika. W siódmej minucie kapitalnym podaniem popisał się Łukasz Lebioda, ale szybszy od Adama Gajdy był bramkarz Fogo. Od początku było widać, że będzie to zacięty, twardy mecz z atakującą pozycyjnie Unią i kontrami Fogo. W trzynastej minucie bramkarz Unii daleko przed polem karnym uprzedził Piotra Sarbinowskiego. Gospodarze zdecydowanie częściej wykonywali rzuty rożne i wolne. Próbowali też strzelać z daleka, ale wszystko bez efektu. A na dodatek jeszcze w pierwszej połowie stracili kontuzjowanego Adama Gajdę. Swoje okazje, chociaż nieliczne, ale groźne, mieli piłkarze Fogo. Jedną z nich zawodnicy z Lubonia wykorzystali w trzydziestej siódmej minucie, kiedy z rzutu rożnego Jerzewski idealnie dośrodkował na głowę Dariusza Imbirowicza. Unia próbowała odpowiedzieć jeszcze przed przerwą, ale świetną akcję i strzał Pawła Nogi wybronił Sebastian Maćkowski. W drugiej połowie już w czterdziestej dziewiątej minucie drugą żółtą kartkę otrzymał zawodnik Fogo Szymon Izydorczyk. Ale pięć minut później siły się wyrównały, bo drugi żółty kartonik od sędziego Bartosza Roszyka z Leszna otrzymał Maciej Łazar. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie bliski wyrównania był Damian Ludwiczak, któremu zabrakło jednak precyzji. W sześćdziesiątej piątej minucie wszystko było już w porządku i po wrzutce Zandrowicza Ludwiczak uderzył dokładnie. Gospodarze chcieli zagrać o pełną pulę, grali jednak niedokładnie i nieskutecznie. Co się nie udało Unii, udało się piłkarzom z Lubonia. W osiemdziesiątej siódmej minucie piłkę na prawej stronie dostał Zielonka, dokładnie dograł do Dawida Skrzyckiego i akcja rezerwowych z Lubonia dała wygraną gościom. Unia Swarzędz, Fogo Luboń jeden do dwóch.